Wyślij kartkę, aby podziękować Powstańcom Warszawskim. Ruszyła akcja BohaterON Włącz Historię.
Rok dwa tysiące szesnasty to prawdziwa lekcja historii i solidarności międzypokoleniowej. Dziesiątki tysięcy ludzi sięgają po długopisy i na bezpłatnych pocztówkach zaczynają pisać, udowadniając, że każdy może włączyć historię. Spot z aktorami Czas Honoru trafia do telewizji, radia, internetu, a nawet pociągów. Kampania jest obecna wszędzie.
Czy wiesz, ile osób musiało zginąć, żebyś teraz mógł żyć w wolnym kraju? Zawdzięczamy to wielu pokoleniom bohaterów.
Pokażmy, że pamiętamy również o powstańcach warszawskich, którzy są jeszcze wśród nas. Wyślijmy im symboliczne pocztówki.
Uczniowie z szesnastu województw poznają historię Powstania Warszawskiego dzięki autorskiej grze Cenzura i specjalnemu odcinkowi Historia bez cenzury.
Ten odcinek będzie pokazywany w szkołach, gimnazjach i liceach w ramach akcji BohaterON. Nie wiecie, co to za akcja?
Taka akcja, żebyś dał piątaka.
Powstaje nasz sklep internetowy, a zakup produktów jest cegiełką na pomoc powstańcom warszawskim oraz realizację kampanii. Przychodzi czas podsumowań, a kartki trafiają prosto do rąk bohaterów.
Bardzo słuszna, pobudziła wiele kręgów społecznych do myślenia i do działania.
To było wzruszające. Zobaczyłem uśmiechnięte twarze dzieci. I to było dla mnie wielką nagrodą.
Tak rodzi się BohaterON Włącz Historię. Akcja, która dała każdemu z nas szansę, by powiedzieć dziękuję.